Specjalnie dla naszych klientów unboxing. Cóż, to jest Eheim ECCO Pro 300 z mediami i zaworami. Kosztuje 499 zł u nas, jak widać. Cóż mamy w środku? Mamy zaworki, węże, wylot zielony na wąż, wlot w pudełku. Jest i wlot z koszyczkiem, filterek. Zobaczymy, co jest w środku. Jest mata węglowa, tak, według producenta. Dajemy ją na sam wierzch. Więc tak, otwieramy nasz ECCO Pro. Ciężko jedną ręką. Dobra. Ciekawe, czy mi się uda teraz jedną ręką. Chyba mi się nie uda. Co tam mamy w środku? Sorry. Mamy wstępne filtrację i kosz. Zobaczymy, co tam w koszu. Nie wiem, ja zawsze wyciągałem to i dawałem coś innego, ale ostatnio czytałem mądrzejszych od siebie, więc może jednak być przydatne. Tutaj mamy hejmowski wkład, dość fajny, to są fajne rzeczy. Tutaj też jest taka dość nowy ten wkład, one przy tych nowych ECCO Pro wychodziły, to jest taka ceramika też mocno porobata, tylko troszeczkę w innym kształcie niż zwykle. Także no, fajne media to są. Generalnie, jeśli ktoś tych plastików nie chce, to może sobie wymienić, ale po tym, co przeczytałem, ma to trochę sens, więc warto może byłoby zostawić to.